Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o dziesięciu powodach, aby nie iść do technikum informatycznego. Yy, już było dziesięć powodów, yy, aby iść, dzisiaj nagrywam, żeby nie iść, tak? Yy, czyli pierwszy punkt, słabe szkoły nic Cię nie nauczą. Jeśli szkoła ma złe opinie, yy, słabi nauczyciele są, no to pójdziesz, stracisz te cztery lub pięć lat, no i wtedy no nic nie wyniesiecie, ponieważ y, niektóre szkoły wiem, że uczniowie sobie po prostu grają na lekcjach, tak, y, jakieś gry zamiast się uczyć, na przykład, nie wiem, programowania czy tam sieci, no więc y, no strata czasu wtedy, tak. Drugi punkt to jest obszerny, obszerny materiał. Dla kogoś może być to dobrze, dla kogoś nie. Y, chodzi o to, że dostajecie kilka przedmiotów naraz, czyli na przykład y, diagnostykę i sieci. Y, raczej z bazą danych to już się nie łączy, raczej są sieci i właśnie tam do serwisu potrzebne rzeczy. No i musicie się uczyć tego i tego. No to jak będzie dużo materiału, no to dużo musicie poświęcić, no bo czasu, tak? Y, no bo wszystko trzeba zdać, tak? No i też y, egzamin I N F zero dwa składa się właśnie z tych serwisowych rzeczy, no i sieciowych, no to y, również dużo do nauki. Trzeci po-, y, podpunkt y, jest to programowanie tylko podstawy, więc jeśli wiecie, że zostaniecie programistami, chcecie być programistami, no to y, technikum się nie nauczycie programowania, y, ponieważ są tam tylko podstawy, żadnych frameworków i tak dalej, tylko takie y, pod-, podstawowe zagadnienia i, i tyle, tak? Czyli programistami po technikum nie zostaniecie. Czwarty punkt to jest rok dłużej nauki, e, czyli jak w liceum teraz uczą się cztery lata, no to wy będziecie pięć, co wam opóźni również, e, pójście na studia, no i rozwijanie po prostu dalszej, dalszej kariery, tak? Jeśli będziecie chcieli pracować szybciej, no to szkoła też może wam to utrudnić. E, przestarzałe zagadnienia to tak jak mówiłem, yy, znaczy nie, mówiłem, że podstawy, tak? Ale również yy, niektórzy nauczyciele uczą przestarzałych zagadnień z jakichś starych książek. Tu bardziej tyczy się programowania, ponieważ no, serwis jest cały czas ten sam, jeśli chcesz być serwisantem. Sieci raczej no też, yy, się rozwijają, są nowe jakieś zagadnienia, no ale słabiej niż w programowaniu. W programowaniu naprawdę dużo nowych rzeczy się pojawia, a tam uczycie się, yy, przez to, że uczycie się podstaw i jeszcze starych podstaw. Na przykład powiem tu o C S S-ie. Yy, macie float left, no to teraz to się robi gridem lub flexboxem, a nie żadnym floatem. A w szkole będą was raczej uczyli floatem.
Nauczyciele bez komercyjnego doświadczenia w I T. Jest to również na studiach. No i no oczywiście niektórzy nauczyciele może mieli jakieś, y, jakieś przygody z firmami I T, gdzie tego komercyjnego doświadczenia zdobyli i wtedy mogą wam przekazywać lepszą wiedzę. No a raczej ci nauczyciele, co nigdy nie programowali, no mówię to o programowaniu, tak, nigdy nie programowali w firmie, no to przez to uczą te przestarzałe zagadnienia, żadnych nowinek, no i y, słabo to wygląda w większości szkół. Nauka niepotrzebnych dla ciebie zagadnień, y, no to jeśli nie chcesz być sieciowcem, no to po co musisz uczyć się tych sieci, tak? Lepiej skupić się właśnie na programowaniu lub też y, serwisie. No i tak y, ze wszystkim, tak? Jeśli nie chcesz być programistą, tylko sieciowcem, no to nie musisz w ogóle programować, nic nie musisz tego wiedzieć, a jednak y, musisz się tego nauczyć i poświęcić czas, co jest stratą czasu dla ciebie. Y, tutaj bardzo dużo zajęć, y, bo z mojego przykładu tutaj opowiem, że liceum na przykład kończyło lekcję o dwunastej, trzynastej, a my zazwyczaj codziennie mieliśmy do piętnastej. No ale no, mi się to opłaciło, tak? Niektórzy, jakby to powiedzieć, no niektórym, co później nie szli w informatykę, no to lepiej by było kończyć o tej dwunastej i robić sobie inne rzeczy, niż na przykład zostawać na tych zawodowych. Stary sprzęt, niektóre szkoły, niektóre, no, no w sumie niektóre, nie wiem, czy większość teraz już y, dużo szkół ma te nowsze sprzęty, no ale musicie zobaczyć, jeśli idziecie do technikum informatycznego, to musicie zobaczyć, jaki mają tam sprzęt. No ale w większości może być to stary sprzęt, jakieś stare komputery, no a wiadomo, że jak skończycie za pięć lat szkołę, no to już będziecie raczej te nowsze komputery naprawiać i yy, jakieś nowe technologie i tak dalej, a w szkole się nauczycie tych starych. <clears throat> No i tutaj nie wiem, czy to jest powód, aby nie iść do technikum. Yy, matematyka i fizyka rozszerzona. Ja tego i tego nie miałem akurat, ponieważ byłem połączony z kierunkiem, który w ogóle tego nie potrzebował. No ale raczej ta matematyka i ewentualnie fizyka jest rozszerzona. Co jeśli będziecie na przykład serwisantem, to w ogóle nie jest to potrzebne. Jeśli programistą frontendu, tak jak ja teraz, to również jeszcze nie spotkałem, żeby było mi to potrzebne. Co jeszcze? <clears throat> Dużo programistów nie potrzebuje matematyki, może jacyś tam, którzy <clears throat> robią gry, to wtedy yy, potrzebują tego.
Sieciowcy to nie wiem, czy potrzebują, raczej też nie. No. Moim zdaniem podstawy warto znać, ale jakieś rozszerzenie, rozszerzone właśnie matma, jakieś pochodne całki, yy, wzory skróconego mnożenia, te dalsze, nie te pierwsze trzy, również nie wiem, czy są potrzebne, raczej nie. Jedynie się przydaje do studiów, ale na studiach również yy, po prostu robią to, bo robią. No i to byłoby na tyle z tych dziesięciu powodów. Myślę, że trochę pokazałem Wam z innej strony to technikum. Zapraszam też do odcinka, jeśli nie oglądaliście dziesięć powodów, aby iść do technikum i wtedy sobie po prostu porównacie, co jest lepsze dla Was i co możecie zrobić dalej ze swoją karierą, tak jakby informatyczną. Jeżeli ci, jeżeli odcinek się spodobał, subskrybujcie, łapkujcie, napiszcie komentarz i zapraszam Was również na mojego Instagrama, też tam y, są jakieś y, informacje na temat technikum i y, wskazówek do zdania egzaminu zawodowego. Dobra, do zobaczenia, no i cześć.